Kolegów z Armii Krajowej, ponieważ muszę powiedzieć, że my tu się spotykamy wspólnie z kręgiem byłych żołnierzy Armii Krajowej, Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, no bo naturalną koleją losu było tak, że kto był przed wojną harcerzem, zaraz po zakończeniu działań wojennych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku został zaprzysiężony jako szary, członek Szarych Szeregów, czyli tajnego harcerstwa. Potem z biegiem lat okupacji on już miał tyle lat, że mógł wstąpić do sił zbrojnych, czyli do Armii Krajowej, Z W Z, a później Armii Krajowej. Także to wszystko razem jedno z drugiego wynikało, to był logiczny ciąg patriotyzmu, prawda, od małego zresztą wpajanego nam. I to, to są, o, oni chodzili jeszcze po, po polach gdzieś tam, gdzie była bitwa, zna, znaleziska takie i później przynosili to tutaj. Ta izba zaczęła właściwie być robiona w osiemdziesiątym szóstym roku, natomiast już oficjalne jej otwarcie było w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wszystko to robili nasi starsi druhowie. No to był przecież strych, goły strych, belki. Także naszym nakładem ja,
Wielką pracę w to włożyli, widać.
tak, ja tutaj włączyłem się do pracy w tym kręgu starszych harcerzy od właściwie dziewięćdziesiątego piątego roku, dlatego że od osiemdziesiątego ósmego do dziewięćdziesiątego czwartego nie było mnie w Polsce, także dopiero po przyjeździe od razu mnie dopadli, chodź tu do izby. No i tak jestem już tyle lat. To też zbierane tutaj gdzieś po Komorowie, przez tu przechodził front i te wszystkie łuski zbierali, przynosili tutaj. Tu też wygrzebane części uzbrojenia, karabiny. Tu mamy całą oryginalną taśmę z nabojami od karabinu maszynowego, tak zwanego Maksima. Niestety jest to tylko makieta, ale naboje są prawdziwe, oczywiście pozbawione ładunku, bo takie są poświęcone marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu. To też są wszystko dary naszych kolegów. No tam jeszcze są mundury wojskowe, to są legitymacje, tam odznaczenia naszych, naszych członków, przyjaciół.
A tutaj widzę, są jakieś legitymacje.
Ja też mam legitymację harcerską z czterdziestego szóstego roku z września i w pięćdziesiątym drugim roku, kiedy przyszło U B mnie aresztować w nocy, nie znaleźli ani krzyża harcerskiego, ani książeczki, a rewizję robili dość dokładną.
Medal pani Broniarek.
A gdzie była schowana?
No.
<laughs> Jeśli to nie tajemnica.
<laughs> To było w starym biurku moich dziadków. Myśmy ufundowali cztery tablice. Dwie z tych tablic są w kościele najstarszym Matki Boskiej Częstochowskiej i w ostatnich latach, jak został już wykończony kościół świętego Michała Archanioła tutaj przy Orzeszkowej, to przekazaliśmy dwie następne tablice i tam jest taki, po, jak się wchodzi do kościoła po lewej stronie, tak w ścianie, tam, tam jest taka wykuta wnęka, w której są ziemie, jest ziemia z Katynia przywieziona przez motocyklistów i te nasze y, dwie tablice. Więc pomnik ufundowany to na pewno znany jest w Piastowie, bo to tak zwana lilijka.
Widzę tutaj u Państwa zdjęcie naszego patrona.
Tak jest. Jest on cały czas przez nas tutaj eksponowany. No zresztą tablica pamiątkowa też była chyba z inicjatywy naszej ufundowana, przy pomocy oczywiście władz Piastowa. Także to była też taka świetlana postać piastowska.
Gdy zakochasz się w szarej lilijce i w świetlanym harcerskim krzyżu, kiedy olśni cię blask ogniska, radę jedną ci dam. Załóż mundur i przypnij lilijkę, czapkę na bakier włóż, w szeregu stań wśród harcerzy i razem z nami w świat rusz. Razem z nami będziesz wędrował po Łysicy i Świętym Krzyżu. Poznasz urok gór świętokrzyskich, które powiedzą ci tak. Załóż mundur i przypnij lilijkę, czapkę na bakier włóż, w szeregu stań wśród harcerzy i razem z nami w świat rusz. Gdy po latach będziesz wspominał stare dzieje z harcerskiej drużyny, swemu dziecku, co dorastać zaczyna, radę jedną dasz. Załóż mundur i przypnij lilijkę, czapkę na bakier włóż, w szeregu stań wśród harcerzy i razem z nami w świat rusz.